Cześć, witajcie na Słodkim Blogu. Dzisiaj zapraszam na ciasto z jagodami, bezą i kokosową kruszonką. Prawdziwie letni deser. Zapraszam. Najpierw zrobiłam bezę z 4 białek, pół szklanki cukru i szczypty soli. I to ubijamy przez jakieś 10 minut na średnich obrotach miksera. W tym czasie zrobiłam sobie ciasto kruche. Przesiewam jedną szklankę mąki krupczatki, do tego jedną szklankę mąki tortowej oraz jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i cukier puder 3/4 szklanki plus jedna łyżeczka cukru z wanilią. I te składniki mieszam w dużej misce. Dodaję 140 g miękkiego masła i z tego masła i sypkich składników robię kruszonkę. Następnie do tej kruszonki dodaję 4 żółtka. Mieszam na początku za pomocą łyżki, a następnie wyrabiam na jednolite ciasto. Moje ciasto jest nieco suche, więc ja tutaj dodałam jedną łyżeczkę śmietany kwaśnej. Jeżeli u Was to ciasto będzie już wystarczająco plastyczne, to tej śmietany nie musicie dodawać. I takie miękkie i plastyczne ciasto dzielę sobie na dwie części. I do jednej części dodaję 2 łyżki wiórków kokosowych. I ponownie wyrabiam. I tą połowę ciasta zawijam w folię spożywczą i wkładam sobie do zamrażalnika. Piana z białek już w tym momencie jest ubita, ubijała się około 10-15 minut na średnich obrotach i ona jest taka, nie wygląda jak beza, natomiast cały cukier jest rozpuszczony i do tego ciasta taka właśnie piana jest najlepsza. Blaszka 24 na 24, która wyłożona jest papierem do pieczenia i na spód tej blaszki wykładam ciasto kruche, tą drugą połowę. I proporcje na inne blaszki znajdziecie w opisie tego filmu na moim blogu. Ciasto posypuję równomiernie 3 łyżkami kaszy manny, która wchłonie nadmiar soku z jagód. Jagody były dosyć kwaśne u mnie, więc dosypałam do nich 2-3 łyżki cukru. Jeżeli wasze nie są kwaśne, to oczywiście tego nie musicie robić. I jagody wysypujemy na ciasto kruche posypane kaszą manną. Na jagody wykładam piany z białek.
I rozprowadzam. I ostatnia część to jest ciasto, które wyjęłam z zamrażalnika i ścieram je na tarce o grubych oczkach. Ciasto jest gotowe do pieczenia. Pieczemy je w 180 stopniach przez 30 minut, grzałka góra-dół. Po upieczeniu ciasto prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, bardzo letnie. Połączenie kolorów czarnego od jagód i białego od piany z białek wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ciasto jest przepyszne. Jeżeli lubicie jagody, to serdecznie polecam. Przepis oraz proporcje na różne blaszki znajdziecie w opisie tego filmu oraz w komentarzu poniżej. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!